No i co już po Marszu Polaków we Wrocławiu. Jak widzicie, <clears throat> prowadziłem doping, miałem przemówienie. Jestem dumny, że mogłem współorganizować ten marsz już. 10. rok to jest. Teraz z Fundacją Polak w Polsce gospodarzem, której prezesem jest Robert Piskorski. Powiem wam tak, technicznie, jeżeli chodzi o współpracę wszystkich w trzonie zaangażowanych w ten marsz, to była organizacja 10 na 10. W ogóle to był najpiękniejszy marsz w historii, jaki ja znam. Dziękuję wam, kibice. Dziękuję wszyscy polscy patrioci, którzy przybyliście, za wspaniały doping, za to, że zdzieraliśmy gardła, by pokazać, jak bardzo Polskę kochamy i zamanifestować cześć dla ojców niepodległości na czele z lwowskimi i przemyskimi orlętami, o których mówię na marszu we Wrocławiu od roku 2016, 17, 16, dobrze pamiętam. Moi drodzy, czas wrócić do pracy. Jadę do pracy swojej <laughs> jako publicysty. Robię dokumentalistykę dzisiaj, a ja was zachęcam, wspierajcie mnie. jacekmiędlar.pl/wsparcie na całą działalność publicystyczną, na realizację serialu dokumentalnego Sąsiedzi. Powstały 2 odcinki z 4. Wszelkie informacje, gdzie obejrzeć, gdzie są seanse, na filmsasiedzi.pl. Tam ukośnik wsparcie, to będzie właśnie jak mnie wesprzeć. Już powtarzam po raz drugi. Ale moi drodzy, niesamowite książki teraz wjeżdżają przez moje wydawnictwo Krzyśka Żabierka. Już dostępna jest na sklep myślnik w prawo.pl o zapomnianych, wyklętych III RP, żołnierzach Wojska Polskiego, milicjantach, którzy walczyli ze zbrodniarzami z ukraińskiej powstańczej armii po II wojnie światowej, którzy także zasługują na godne upamiętnienie. Jest to w zasadzie jedyna książka tak napisana, tego typu, w tym stylu, w swoim rodzaju. Zachęcam Was, zapoznajcie się, przeczytajcie na sklep myślnik w prawo.pl można już zamawiać. I jest też już dostępna płyta DVD z drugim odcinkiem, który wczoraj zwyciężył w edycji jesiennej włoskiego festiwalu filmowego Ponzo, na takiej włoskiej wyspie Ponzo, gdzie gala finałowa odbędzie się bodaj we wrześniu 2026 roku, gdzie mam nadzieję drugi odcinek zwycięży. To pierwszy festiwal, w którym drugi odcinek bierze udział i od razu zwycięstwo. Coś wspaniałego.
No i jest odcinek w 8 wersjach językowych. Ja leczę gardło. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dziękuję za marsz, za to, że jesteście. Pamiętajcie, że kupując w moim sklepie internetowym wspieracie moją działalność. Wspieracie działalność, której, no cóż, IPN nie wykonał, ale mi się udało, nam się razem udało. Niech Bóg będzie z nami. Wszystkiego dobrego.